Boo! Anytime booyah! Boo! Anytime booyah! Proszę Państwa, dziki chili i wieprzowina na ostro Chinese style dla moich fanów kooperacji z przepisychińskie.pl. To danie pokaże, czy jestem dobrym amatorem kucharzem. Anytime. Tutaj mam około 400-450 gram szynki wieprzowej, którą teraz kroję bardzo cienkie paski. Proszę Państwa, jeśli chodzi o marynatę, chyba nie zaskoczę tutaj nikogo, czyli standard. Tym razem ciemna soja oraz skrobia kukurydziana. Mieszamy dokładnie. Do lodówki na 30 minut. Proszę Państwa, danie może to jest chińskie, ale czosnek tylko polski. 4 ząbki wkładam do miksera. Teraz będę przygotowywał bazę na sos, proszę Państwa, który będzie bardzo fajnie ostry, cudowne smaki. Czyli tak, 4 ząbki czosnku, boom, imbir, ciach, pięknie. No wiadomo, imbir i czosnek, oni praktycznie są nierozłączni, jeśli chodzi o kuchnię chińską. I do tego prosto z Tajlandii, prosto z przepisychińskie.pl. Ja wiem, 4, w zależności jak lubicie, to ma być hot Bangkok by night. Ja daję raz, 2, 3, 4, 5, nawet 7 papryczki suszone. Hot style, very nice, very nice. Zapraszam. No i co, zaczynamy zabawę w miksowanie, proszę Państwa. Kilka ruchów. Pięknie to było. Przygotowujemy sos. Mam już wodę, nie wiem ile dokładnie, to jest ponad pół litra, na pewno nie litr. I wrzucam teraz jedną kostkę bulionową, czyli rosół. Następnie trochę ciemnej soi, trochę jasnej, około 2 łyżek octu ryżowego, łyżka oleju sezamowego, około 2 łyżek sosu ostrygowego, około 2 łyżek cukru, proszę Państwa. Raz i dwa. Teraz wjeżdża nasza jakby zblendowana mieszanina, czyli czosnek i imbir. Wszystko.
I teraz wszystko to trzeba zagotować. Warzywa, proszę Państwa, czyli tak, jedna czerwona papryka cała. Jak zwykle klasyczne cięcie. Proszę Państwa, cukinia kroimy. Żeby zagęścić później, to będzie koło łyżki skrobi kukurydzianej. I do tego jest woda. Może być 1 na 1, może być 1 na 2. Zaczynamy zabawę. Zaczynamy rozgrzewać woka, jest boski, zaczyna dymić bez oleju. Na początku prażymy orzechy nerkowca oraz ziarna sezamu. I jeszcze trochę sezamu. Dobra. Jeszcze trochę. Dobra. Dobra, zdejmuję. Olej. Wieprzowina, czyli szynka wjeżdża. Dobra moc, fajny ogień. Stir fry. Do tej wieprzowiny dodaję trochę mojego magicznego sosu. Dosłownie pół chochli, żeby to się dobrze rozgrzało. Przeszło. Dobra. Pięknie zdejmujemy. Państwa, dlaczego tak robię? Dlaczego zdejmuję? Chodzi mi o to, żeby był stir fry, czyli o to, żeby również warzywa były fajne, podpieczone. Olej. I zapraszam, proszę Państwa, papryka. Raz. Jedziemy. Teraz cukinia. Bum. Bambus, proszę Państwa, wchodzi w tak zwane troszeczkę szersze paski. Pach! Całe opakowanie. Wjeżdża, proszę Państwa, z powrotem wieprzowinka z sosem. Piękny dźwięk. Chyba będzie dobre, proszę Państwa. Dolewam całą chochlę sosu. Uwaga. Wchodzę. Pięknie.
To jest patent prosto z Szanghaju, gdzie studiowałem, proszę Państwa. Nalewam skrobek kukurydzianą z wodą do chochli. Bam. Będziemy zagęszczać. I zagęszczamy szybko sosik. I zakończamy, proszę Państwa, tą wspaniałą jazdę orzechami nerkowca i sezamem. Ba! Chyba wyszło. Obawiam się, że to będzie top one. To będzie chyba król, proszę Państwa. Bosko wyłączam. Klasyka, czyli tak. Ryż oczywiście. Może babkę zrobimy. Proszę Państwa, i po raz pierwszy królewska wieprzowina. Mogę tak to nazwać. Wcześniej kurczak, wołowina, a teraz prawda i coś pięknego. Serwowanie. Czy to ma sens? To ma sens. To jest boskie.